Rage to pierwszoosobowy shooter stworzony przez id Software 7 października 2011 roku. Produkcja pojawiła się m.in. na PC-tach oraz konsoli PlayStation 3 i Xboxie 360. Akcja toczy się na ruinach naszej cywilizacji, zniszczonej przez uderzenie kosmicznego meteorytu. Jako jeden z nielicznych staramy się przetrwać i dołączyć do grupy ocalałych, aby odbudować struktury i przywrócić znany nam świat. Niestety pustkowia zamieszkiwane są przez różne wrogie klany, bandy gangów i rabusiów, a także mutantów, którzy podobnie do nas walczyć będą o każdy znaleziony surowiec. Rage jest bardzo rozbudowaną strzelanką z elementami RPG, w której zdobywamy różne schematy, tworzymy przydatne gadżety z rupieci, modyfikujemy i ulepszamy broń, a także dokupujemy do niej odpowiednią amunicję. Rage stawia także mocny nacisk na walki pojazdów i niejednokrotnie jadąc z jednego miejsca na drugie toczyć będziemy krwawe pojedynki. Z początku zasuwamy kładem, ale po jakimś czasie otrzymamy nowe bryki, do których dokupimy lepsze karabiny, dodatkowe ładunki wybuchowe, drony obronne lub bariery chroniące nasz pojazd. Podczas zwiedzania ruin i zdewastowanych budynków postrzelamy się z atakującymi nas mutantami, którzy najczęściej biec będą wprost na nas z jakimś nożem, wykonując przy tym różne akrobacje i uniki. Poziom trudności jest dosyć wysoki, a amunicja kurczy się w zastraszającym tempie. Warto jest przeszukiwać ciała poległych i dokładnie celować, bo w innym wypadku zostaniemy bez ani jednego pocisku, co zmusi nas do walki wręcz. Wykonując kolejne zadania otrzymamy nowe bronie i przykładowo wyposażeni w taką snajperkę spokojnie pościągamy strażników z kilkuset metrów, nie narażając się niepotrzebnie na obrażenia. Wraz z postępem odkryjemy kolejne ludzkie osady i prowizoryczne miasta. Zapoznamy się z majorem Claytonem, który służyć będzie nam swoją pomocą. U sprzedawcy opylimy niechciane graty oraz zakupimy interesującą nas amunicję, a także ulepszenia do broni. U Majka w warsztacie przyjrzymy się posiadanym pojazdom, sprawdzimy ich stan techniczny, a jak będzie trzeba, naprawimy. Dodatkowo auta możemy modyfikować, dodając nowe opony, silnik, nowe bronie lub nakładać na nie interesujący kolor farby. Podczas gry warto na jakiś czas się zatrzymać i poeksplorować, porozmawiać z tubylcami lub wziąć udział w jednym z kilku dostępnych wyścigów. Są one bardzo różnorodne i ciekawie zrobione, a także oferują hojne nagrody za zdobycie pierwszego miejsca. Broni jest wiele rodzajów i zostały naprawdę fajnie zaprojektowane. Przeciwnicy inaczej zachowują się, obrywając bełtem z kuszy, a inaczej, gdy ładujemy do nich ze strzelby. Co więcej, każda z pukawek posiada kilka rodzajów amunicji, a także inną siłę i odrzut. Jednak Rage to nie tylko samo strzelanie, tytuł oferuje niezłą fabułę, ciekawie napisane dialogi oraz charyzmatyczne postacie. Poziomy dziejące się w ruinach są tak zrobione, aby się w nich nie zgubić, dodatkowo na każdym kroku wyskakują na nas hordy mutantów, a na dodatek co jakiś czas pojawiają się kilkumetrowi bossowie, na powalenie których wywalimy co najmniej parę magazynków. Niektóre miejsca pozamykane są specjalnymi blokadami, a do niektórych, aby się dostać, niezbędne będzie aktywowanie jakiegoś przełącznika lub uruchomienie mechanizmu. Walka z gigantem wielkości wieżowca robi piorunujące wrażenie, strzelamy do niego czym popadnie, ponadto biegając cały czas w kółko i wykonując uniki.
Gra jak na 2011 rok prezentuje naprawdę wysoki poziom oprawy wizualnej, tekstury jak i środowisko jest realistyczne i przekonywujące, kaniony, po których jeździmy, pokryte są wrakami pojazdów, gdzieniegdzie widać prowizoryczne bazy gangów, miasta i osady oświetlają neony, lecz widać w nich dozę improwizacji, a także pewien chaos. W głównej mierze przyjdzie nam zwiedzać różne tunele ściekowe, zawalone autostrady, osiedla walących się budynków, groty, w których czaić się będą na nas dzikie plemiona. Trafimy również do tajemniczych placówek badawczych i olbrzymich magazynów. Grafika i animacja stoi na wysokim poziomie, do tego stopnia, że Rage wyprzedza wiele strzelanin pojawiających się nawet dzisiaj. Przeciwnicy posiadający jakąkolwiek broń starają się chować i osłaniać nawzajem, a ci zaopatrzeni w pały i noże biegną wprost na nas, wykonując różne zmylające manewry. Gra jest bardzo brutalna, krew leje się na każdym kroku, bez problemu jesteśmy w stanie komuś odstrzelić łeb, a granat rzucony w tłum pozostawi jedynie czerwoną plamę. Warstwa audio, podobnie jak cała produkcja, trzyma najwyższy poziom, wszystkie dialogi zostały udźwiękowione, a teksty, które w nich słyszymy, są równie chamskie i ponure, jak otaczający nas świat. Odgłos środowiska, a także broni zmienia się w zależności, gdzie akurat przebywamy, a nieprzyjaciele ukryci w okopach często rzucają w nas jakieś teksty lub gadają między sobą. Rage jest wybitną strzelanką, do tego posiada porządną historię, a także szary i ponury świat starający się podnieść z kolan. Samo strzelanie jest bardzo fajne i wciąga, podobnie jak starcia pojazdów niczym w Twisted Metal dziejące się na środku pustyni. Produkcja jest jednym wielkim miksem FPS-a wymieszanego z sandboxem z elementami RPG. Wiele akcji jest bardzo brutalnych i widowiskowych, a niektóre miejsca i widoki zapierają dech w piersiach. id Software kolejny raz udowodniło, że potrafi zrobić dobrą strzelankę, posiadającą niesamowicie wykreowany świat, niezłych wrogów, a także postaci niezależnych, które zapamiętamy na długo. Dodatkowym atutem może okazać się poziom trudności i to, że amunicja kończy się w zastraszającym tempie, a my niejednokrotnie ratujemy się stworzonymi na kolanie gadżetami. Jak lubicie takie gry jak Fallout 3, Borderlands lub serię Metro, ten tytuł jest wprost dla was.
Watch out right! Suka! Watch out left!